Pociąg z TLK Żuławy do stacji Olsztyn Główny przez stację Szczecin Dąbie, Stargard Szczeciński, Runowo Pomorskie, Świdwin, Białogard, Koszalin, Słupsk, Lębork, Gdynia Główna, Sopot, Gdańsk Główny, Tczew, Malbork, Elbląg, Morąg wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagony numer 10-11 znajdują się na początku składu pociągu. Wagon numer 12 znajduje się w środku składu pociągu. Wagony numer 13-14 znajdują się na końcu składu pociągu. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 14:15. Uwaga!